Dzień dobry, moi drodzy. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o Szymonie z Cyreny. Szymonie, który pojawił się no, przypadkowo na drodze krzyżowej, ale okazało się, że było to bardzo dobre miejsce dla niego. Dlatego dzisiaj zrobimy sobie temat Szymon z Cyreny, przypadkowy przechodzień. Temat czterdziesty piąty, strona sto dwa, sto trzy w podręczniku. W Wielkim Poście odprawiamy drogi krzyżowe, które są takimi rozważaniami męki pańskiej i tam pojawiają się różne postacie, między innymi właśnie Szymon z Cyreny. Szymon, który był jakimś robotnikiem, gdzieś tam pracował prawdopodobnie chyba na polu i on wracając właśnie z tej swojej pracy został zagarnięty przez żołnierzy, którzy strzegli tego skazańca i został zmuszony do tego, żeby pomóc nieść krzyż. To wynikało z obawy, że ten skazaniec, czyli Jezus, mógłby nie dojść z tym ciężkim krzyżem w takim stanie, w jakim był, mógłby nie dojść na górę Golgotę. Droga krzyżowa przebiegała na początku przez ulicę Jerozolimy, potem wiodła na wzgórze zwane Golgotą i była to droga też delikatnie pod górę, więc na pewno nie było to takie łatwe zadanie, zwłaszcza dla takiego skatowanego człowieka, jakim był Jezus. I Szymon na początku niechętnie niesie ten krzyż, niechętnie bierze w tym udział, bo zostaje tylko zmuszony. Prawdopodobnie mógł też myśleć sobie, że jest to skazaniec, który gdzieś tam pewnie zrobił coś bardzo złego, prawdopodobnie zamordował kogoś i na pewno nie chciał komuś takiemu pomagać. Ale prawdopodobnie, tak sądzę, z biegiem czasu zaczął się do tego kogoś przekonywać. Być może zaczął dostrzegać i, i zaczął słyszeć, że jest to Jezus, ten słynny Jezus, ten Jezus, który był uzdrowicielem, ten Jezus, który czynił cuda, ten Jezus, który głosił niezwykłą naukę. I może gdzieś tam w nim pojawiła się jakaś sympatia do, do tego e, skazańca, bo mógł też przypuszczać, że może jest skazany właśnie niesłusznie, skoro no przecież tyle dobrego czynił i tyle o nim słyszał. Wiemy gdzieś tam, że ci synowie Szymona z Cyreny później też zostają chrześcijanami, więc prawdopodobnie ta wiara w Szymonie też się pojawiła. I, i myślę, że to, że trafił tam, można powiedzieć, przypadkiem, wcale nie było takie przypadkowe i świetnie, że do Jezusa dołączył właśnie ktoś taki. I świetnie, że Szymon mógł spotkać Jezusa. Nawet w takich okolicznościach, bardzo trudnych, bardzo takich tragicznych. I myślę sobie, że czasami jest tak, że my też w takich trudnych momentach możemy komuś też pomóc. Jest taki czas teraz, czas, kiedy borykamy się z epidemią, z zarazą, z koronawirusem i wiele ludzi też na swój sposób, na swoje możliwości świetnie pomaga innym.
udostępniając pokoje, hotele, przygotowując jedzenie dla pracowników szpitali, dla, dla pielęgniarek, lekarzy, ratowników. Jest też dużo takich akcji gdzieś tam wspierających właśnie, dziękujących tym osobom. Świetnie, że rozbiera się pieniądze na to, żeby też pomagać tym, którzy, którzy akurat w tych dniach potrzebują tej pomocy najbardziej. Że zbiera się pieniądze na właśnie respiratory chociażby. I myślę, że każdy z nas może na swój sposób też pomóc, nie? Widziałem taki fajny obrazek, który gdzieś tam zrobiła jakaś dziewczynka z przedszkola, chyba czterolatka, dla właśnie wsparcia lekarzy, pielęgniarek i, i ratowników medycznych. I myślę, że każdy z nas może coś zrobić, nie? Począwszy od modlitwy, nie? Żeby pomodlić się za tych, którzy są chorzy, pomodlić się za tych, którzy pracują przy tych osobach, pomodlić się za tych, którzy narażają swoje życie. Ale też możemy przecież zrobić sobie jakiś post, nie? Odmówić sobie czegoś słodkiego i powiedzieć Panu Bogu, że to dla tych chorych, dla tych, dla, za, dla zatrzymania tej epidemii. Myślę, że też każdy z nas może teraz poświęcić swój czas innym. Można do kogoś zadzwonić, można z kimś się połączyć przez internet. Można też zrobić komuś coś, coś miłego, nie? Wesprzeć kogoś, nie? Wysłać kogoś, komuś M M S-a z jakimś tam zdjęciem miłym, nawet z siebie sfotografować, wysłać swoim dziadkom. To są takie małe gesty, ale które powodują, że trochę jesteśmy jak ten Szymon z Cyreny. I w tym trudnym czasie, który dla nas też jest trudny, będzie też dla nas takim owocnym czasem, nie? Nie stracimy go. Nie? Jest Wielki Post, on już się powoli kończy, zmierza do, do Wielkanocy i mam nadzieję, że, że Szymon odczuł to, że, że ta, ta droga krzyżowa z Jezusem, ona nie była dla niego też stracona, nie? Że po paru dniach gdzieś tam usłyszał plotkę, że ten skazaniec, czyli Jezus, nie ma już go w grobie, bo zmartwychwstał. I niech tak będzie też z nami, żeby ten czas Wielkiego Postu, niezwykłego, czas Wielkiego Postu w epidemii, nie był dla nas też czasem zmarnowanym, ale czasem też łaski, w której my też doświadczymy tej potęgi, tej chwały Bożej, tego potęgi zmartwychwstania, potęgi życia, które zakrólowało nad śmiercią. Niech to będzie udziałem nas i, i każdego. Oby tak to się stało, obyśmy tak też zakończyli ten Wielki Post, obyśmy tak zakończyli ten czas kwarantanny, że właśnie śmierć nie będzie końcem tego wszystkiego, ale będzie to życie, które zatriumfuje, które zwycięży.